Uwaga! Zwróć uwagę na dziewięć nocnych objawów problemów z kośćmi i stawami. Czy kiedykolwiek odczuwałeś ból kości lub stawów w nocy? Budzisz się ze sztywnością, obrzękiem lub skurczami? Często te objawy wydają się normalne, ale mogą być sygnałem poważnych schorzeń, takich jak zapalenie stawów, osteoporoza czy przewlekłe stany zapalne. Co gorsza, większość ludzi ignoruje te oznaki, dopóki problem nie stanie się poważniejszy. W dzisiejszym filmie ujawnimy dziewięć najgroźniejszych nocnych objawów, które wskazują na to, że twoje kości i stawy cierpią, a jeśli masz któryś z nich, musisz działać szybko. Dodatkowo omówimy trzy tradycyjne polskie produkty spożywcze, które zwiększają stan zapalny i nasilają ból. Znajdują się one na stołach milionów Polaków i mogą szkodzić twojemu zdrowiu, nawet jeśli tego nie zauważasz. Jestem pewien, że spożywasz niektóre z nich, ale nie martw się. Pokażemy Ci również trzy najlepsze naturalne herbaty, które pomagają łagodzić ból, redukować stany zapalne i wzmacniać kości. Na końcu filmu podzielę się z Tobą specjalnym przepisem na przeciwzapalną herbatę dla tych, którzy chcą skutecznie i naturalnie złagodzić ból. Zacznijmy od omówienia dziewięciu niepokojących nocnych objawów. Gdy ból pojawia się tylko w nocy lub nasila się po położeniu się do łóżka, może to być sygnał, że istnieje głębszy problem w układzie mięśniowo-szkieletowym. Niektóre choroby kości, takie jak osteoporoza, mogą rozwijać się w ukryciu przez lata i zostać wykryte dopiero wtedy, gdy wyrządzą już znaczne szkody. Podobnie reumatoidalne zapalenie stawów może zaczynać się od łagodnych objawów, a następnie poważnie wpływać na mobilność. Dlatego niezwykle ważne jest, aby zwracać uwagę na wszelkie zmiany i nie lekceważyć objawów, które mogą wydawać się błahe. Oto dziewięć symptomów, na które warto zwrócić uwagę. Jeśli ból nasila się w nocy i nie ustępuje nawet po zmianie pozycji, może to być oznaka zaawansowanego stadium choroby kości lub stawów. Wiele osób skarży się, że ból nie ustępuje nawet podczas odpoczynku, co może wskazywać na przewlekły stan zapalny. Ten rodzaj bólu jest jednym z najczęstszych wśród Polaków powyżej sześćdziesiątego roku życia, zwłaszcza tych, którzy doświadczyli złamań lub mają w rodzinie historię osteoporozy. Innym częstym objawem jest poranna sztywność. Jeśli po przebudzeniu trudno jest poruszać stawami, a uczucie to trwa dłużej niż trzydzieści minut, może to być wyraźny sygnał zapalenia stawów lub artrozy. Problemy te są szczególnie powszechne u osób powyżej pięćdziesiątego roku życia. Według najnowszych badań medycznych około sześćdziesiąt procent polskich seniorów ma pewien stopień artrozy. Obrzęk stawów, często zauważalny w nocy lub wcześnie rano, może wskazywać na nagromadzenie płynu zapalnego, typowe dla zapalenia stawów i dny moczanowej. W polską zimę, gdy temperatury spadają, a wilgotność rośnie, wiele osób skarży się na nasilenie bólu i obrzęków. Dzieje się tak, ponieważ stawy reagują na zmiany pogodowe, podobnie jak bóle kości, które nasilają się w chłodne dni. Uczucie pieczenia lub mrowienia w rękach i nogach podczas snu również nie powinno być ignorowane. Często są to objawy ucisku nerwów, co może wiązać się z chorobami takimi jak choroba zwyrodnieniowa stawów czy zespół cieśni nadgarstka. Schorzenie bardzo częste u osób starszych, które przez lata wykonywały prace manualne. Dodatkowo, jeśli przy poruszaniu się stawy wydają trzaski i towarzyszy im ból, może to oznaczać postępujące zużycie chrząstki. Zjawisko to jest szczególnie często zgłaszane przez Polaków, którzy przez całe życie wykonywali pracę fizyczną wymagającą powtarzalnego wysiłku, na przykład rolników, robotników czy krawcowe. Z biegiem lat przeciążenie może prowadzić do uszkodzenia stawów, powodując ból i ograniczenie ruchomości. Innym niepokojącym objawem są skurcze i nocne skoki mięśni. Często te dolegliwości są związane z problemami kostno-stawowymi, które wpływają na krążenie krwi i funkcjonowanie mięśni. Niedobór wapnia i witaminy D, który jest powszechny wśród polskich seniorów, może dodatkowo pogarszać ten stan, co wymaga odpowiedniej suplementacji pod kontrolą lekarza. Utrata siły w dłoniach i trudności z chwytaniem przedmiotów mogą wydawać się zwykłym objawem zmęczenia, ale jeśli staje się to częste, może to być znak reumatoidalnego zapalenia stawów lub zaawansowanej artrozy. Wiele osób zauważa ten problem, gdy zaczyna mieć trudności z utrzymaniem filiżanki herbaty czy otwarciem słoika, czynności, które wcześniej nie sprawiały im problemu. Jeśli ból kości lub stawów zaczyna się rozprzestrzeniać na inne części ciała, takie jak kręgosłup, kolana czy ramiona, może to wskazywać na uogólniony stan zapalny. W niektórych przypadkach choroby autoimmunologiczne, takie jak toczeń czy zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, mogą być przyczyną takich objawów i wymagają dokładniejszej diagnostyki. Na koniec warto wspomnieć o bólach, które nasilają się przy zmianie temperatury. Osoby cierpiące na zapalenie stawów lub zwyrodnienie kości często zauważają nasilenie objawów w zimne lub wilgotne dni, co jest powszechne podczas surowych polskich zim. Dzieje się tak, ponieważ niskie temperatury wpływają na krążenie i smarowanie stawów, co sprawia, że ruchy stają się bardziej bolesne i ograniczone.
Zwrócenie uwagi na te objawy może być kluczem do wczesnej diagnozy i skuteczniejszego leczenia. Jeśli którykolwiek z tych symptomów pojawia się regularnie, warto skonsultować się z lekarzem i, jeśli to możliwe, wprowadzić nawyki wspierające zdrowie kości i stawów, takie jak dieta bogata w wapń, umiarkowana ekspozycja na słońce oraz odpowiednie ćwiczenia dostosowane do wieku. W końcu dbanie o zdrowie dziś może zapewnić bardziej aktywne i niezależne życie w przyszłości. Teraz porozmawiajmy o trzech najgorszych produktach spożywczych, które są tradycyjnie konsumowane w Polsce i mają bezpośredni wpływ na stawy i kości. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, ten film ma charakter informacyjny i nie zastępuje porady lekarskiej. Pierwszy produkt – kiełbasa, kiełbasa wędzona i inne przetworzone wędliny. Kiełbasa, niezwykle ceniona w polskiej kuchni, oraz inne. Przetwory mięsne są bogate w tłuszcze nasycone, sód oraz konserwanty, takie jak azotyny i azotany, które mogą nasilać stany zapalne w organizmie. Nadmiar sodu sprzyja również zatrzymywaniu płynów, co może zaostrzać obrzęk stawów, zwłaszcza u osób cierpiących na zapalenie stawów i dnę moczanową. Drugi produkt – bigos, gulasz z kiszonej kapusty i mięsa. Choć bigos to jeden z najbardziej ikonicznych polskich dań, zawiera kiszoną kapustę, która może powodować wzdęcia i dyskomfort trawienny, zwiększając nacisk na stawy. Co więcej, bigos często przygotowywany jest z przetworzonego mięsa bogatego w tłuszcze, co może przyczyniać się do wzrostu stanów zapalnych w organizmie i nasilenia objawów chorób reumatycznych. Trzeci produkt – pączki, smażone i nadziewane polskie pączki. Tradycyjne polskie słodkości, takie jak pączki, są przygotowywane z rafinowanej mąki, cukru i tłuszczów trans, co stanowi połączenie, które może prowadzić do wzrostu poziomu glukozy we krwi i stymulować procesy zapalne w organizmie. Częste spożywanie tych smakołyków może zaostrzać problemy stawowe i kostne oraz przyczyniać się do przybierania na wadze, co dodatkowo obciąża stawy. Teraz porozmawiajmy o trzech najlepszych herbatach dla osób z problemami kostno-stawowymi. Najbardziej korzystne herbaty to te, które mają właściwości przeciwzapalne, wspierają krążenie i dostarczają niezbędnych składników odżywczych dla zdrowych kości. Wśród tradycyjnych i korzystnych dla polskiego społeczeństwa opcji wyróżniają się herbata z pokrzywy. Bardzo popularna w Polsce, herbata z pokrzywy to doskonały wybór na złagodzenie bólu stawów i kości. Zawiera naturalne związki przeciwzapalne, które pomagają zmniejszyć obrzęk i sztywność stawów. Ponadto jest bogata w minerały, takie jak wapń, magnez i żelazo, które są niezbędne dla zdrowych kości. Herbata z imbiru. Imbir jest dobrze znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych i przeciwbólowych, dzięki czemu jest doskonałym wsparciem dla osób cierpiących na zapalenie stawów i artrozę.
Pomaga on zmniejszyć stan zapalny stawów i poprawia krążenie krwi, łagodząc ból mięśni i kości. Herbata rumiankowa. Oprócz tego, że jest naturalnym środkiem uspokajającym, rumianek ma działanie przeciwzapalne, które może pomóc w łagodzeniu bólu stawów spowodowanego przewlekłym stanem zapalnym. Wspomaga także rozluźnienie mięśni, zmniejszając skurcze i nocne skoki mięśniowe, które często dotykają osoby z problemami kostno-stawowymi. Na koniec mamy dla Ciebie specjalny przepis. Aby przygotować herbatę z kurkumy i pieprzu czarnego, która pomaga zmniejszyć stany zapalne i łagodzić ból stawów, wystarczy zagotować filiżankę wody. Gdy zacznie bulgotać, zdjąć z ognia. Dodać łyżeczkę kurkumy w proszku lub plaster świeżej kurkumy i dobrze wymieszać. Dodać szczyptę świeżo zmielonego pieprzu czarnego, który zwiększa wchłanianie kurkuminy, głównego związku przeciwzapalnego w kurkumie. Dla jeszcze silniejszego efektu przeciwzapalnego można dodać pół łyżeczki świeżo startego imbiru. Przykryć i pozostawić na około pięć do dziesięciu minut, aby składniki uwolniły swoje właściwości lecznicze. Aby zrównoważyć smak, można dodać łyżeczkę miodu i pół łyżeczki soku z cytryny, który dostarcza witaminy C i wspiera zdrowie kości. Najlepiej pić tę herbatę ciepłą przed snem lub rano, aby w pełni wykorzystać jej właściwości przeciwzapalne i przeciwbólowe. Dajcie znać w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie ten film i czy znaliście wcześniej informacje, które dziś omówiliśmy. Chętnie się dowiem.